Partnerem odcinka jest Betfan, zakłady buchmacherskie. Zarejestruj się z kodem ahito. Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka kariery przebudowy. Tym razem jesteśmy po niebieskiej stronie Liverpoolu, czyli w Evertonie. Drużyna, która raczej jest takim średniakiem angielskim i wydaje mi się, że zasługuje na takiego menadżera jak Lampard i zasługuje na takiego dyrektora sportowego jak ja, żeby odnosić sukcesy. 60 milionów to jest bardzo duża kwota, którą możemy fajnie zainwestować. Na pewno prawy obrońca i napastnik, bo z tego powodu, że prawego obrońcę na praktycznie nie mamy w tej kadrze, a napastnika rezerwowego także, dlatego postanowiłem, że będziemy grać ustawieniem 4-4-1-1 z dwoma defensywnymi zawodnikami, a naszym pierwszym transferem jest Kyle Peters, który naprawdę jest bardzo dobry z tego powodu, że ma 78 overalla, jest bardzo zrównoważonym zawodnikiem i ma 25 milionów kwoty, za którą musieliśmy zapłacić za niego, więc to jest dosyć spoko kwota. 15 milionów za Patricka Bamforda, który jest po prostu kocurem w tej grze, więc wydaje mi się, że także kwota dosyć niska. No i aktualnie po 20 kolejce zajmujemy 8 miejsce, mając 8 zwycięstw, 6 remisów, 6 porażek, no i 31 bramek strzelonych, 31 straconych, 30 punktów, minimalna strata do na przykład Arsenalu, Newcastle, ale także minimalna przewaga nad Southampton, Wolverhampton, Leicester, więc naprawdę rywalizacja do końca będzie emocjonująca, ale zwłaszcza miejsce w dziesiątce będzie dla mnie takim miejscem optymalnym właśnie dla tej kadry. Patrick Bamford 9 bramek, naprawdę dobrze gra aktualnie ten zawodnik, który wygryzł naszego podstawowego napastnika. No i tutaj Iwobi 5 bramek, 6 asyst, także dobrze wygląda, ale wydaje mi się, że możemy w pewnym momencie przejść na system 4-4-2, który będzie zdecydowanie lepszy pod naszych dwóch napastników, bo szkoda nie wykorzystywać ich talentu. Aktualnie Scott Burgess do nas przychodzi, 62 overalla, mając 17 lat, może naprawdę być kocurem za parę sezonów. Everton, jak możecie zauważyć, ma 14 zwycięstw, 10 remisów, 14 porażek, 52 punkty, no i zajął 10. miejsce po rundzie wiosennej. Uważam to za sukces tego klubu z tego powodu, że jednak bramkowo naprawdę byliśmy zrównoważoną drużyną, dużo strzelaliśmy, bardzo dużo traciliśmy. Tutaj trzeba na pewno wzmocnić obronę, bo 62 bramki stracone i także strzelone, to jest dużo strzelonych bramek, ale bardzo dużo straconych i tutaj na pewno będzie trzeba jakieś wnioski właśnie rozwiązać, żebyśmy jednak byli zdecydowanie bardziej skuteczni w defensywie. Tutaj niestety w FA Cup przegraliśmy po loteryjnych rzutach karnych z Leicester City, no i tutaj w Carabao Cup także przegraliśmy z Wigan, co jest dosyć zimnym prysznicem w tym sezonie, ale wydaje mi się, że taki zimny prysznic się przydał, bo to był taki moment, gdzie zaczęliśmy grać lepiej, no i trafił się mecz z Wigan, no i niestety taka passa porażek, więc wydaje mi się, że ta forma była dosyć taka dziwna, nieprzewidywalna, nasz zespół różnie się po prostu zachowywał w różnych momentach, no ale młodzież to podstawa, więc wydaje mi się, że Alex Griffith musi do nas przyjść, to jest zawodnik, który ma bardzo wysoki potencjał, tak samo kolejny zawodnik, który został znaleziony na naszej liście, jest to Dale, który naprawdę może być kozakiem, czy to na lewym skrzydle, czy na czy na prawym skrzydle, więc zawodnik bardzo zrównoważony. Tutaj wielka zagadka, ale zawodnik, który ma 16 lat, 62 overalla. Bradley, oczywiście potencjał ma bardzo rozrzucony od 67 do 83. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać po trzech sezonach. No i naszym najlepszym zawodnikiem jest Patrick Bamford, który strzelił niesamowitą ilość bramek, jaką jest 16 w lidze właśnie angielskiej, więc naprawdę jestem zszokowany, jak on po prostu wyglądał w tym sezonie. Iwobi także wyglądał dobrze, ale w pierwszej części sezonu, w drugiej zdecydowanie gorzej, ale tam już zmieniłem ustawienie na 4-4-2, być może dlatego gdzieś Iwobi po prostu wyglądał średnio, ale zobaczymy, jak będzie w kolejnych sezonach. Nie skreślam go, no bo naprawdę rundę jesienną miał dobrą. 66 milionów na start, to jest naprawdę fajny budżet, zwłaszcza że musimy wzmocnić się odpowiednio, żeby walczyć o europejskie puchary, a takim jest ten sezon. To jest nasz cel, europejskie puchary, więc tutaj naprawdę dosyć dużo musimy wzmocnić tą kadrę, przede wszystkim ławkę. No i sam Johnston do nas przychodzi, to jest zawodnik, który ma 76 overalla, zawodnik za 7 milionów, wydaje mi się, że nie będzie marudził, więc spokojnie możemy go tutaj umieścić. 20 milionów za Olivera Skipa, 79 overalla, ale zawodnik, który może się jeszcze dużo rozwinąć, więc także wydaje mi się, że to jest dosyć optymalny transfer. Kolejny transfer za 17 milionów jest to James Justin, czyli 78 overalla, zawodnik 25-letni, zwłaszcza że odszedł od nas Mykolenko za 30 milionów do Realu Sociedad, zawodnik o rok młodszy, ale jednak kwota jest zdecydowanie większa, więc tutaj naprawdę zyskaliśmy tylko na tym transferze bardziej dopasowanego zawodnika pod nasz styl gry. Taylor to jest uzupełnienie, wymieniliśmy za kogoś tam, który nie pasował, więc za 630 tysięcy to jest naprawdę świetny zawodnik. Oli Watkins do nas przychodzi, 79 overalla, zawodnik, który ma być rezerwowym za 20 milionów, więc wydaje mi się, że także to jest dosyć fajny transfer. Aktualnie po rundzie jesiennej zajmujemy czwarte miejsce, 11 zwycięstw, 4 remisy, 6 porażek, 37 punktów, więc naprawdę to jest optymalna aktualnie nasza pozycja w lidze. Oczywiście Liverpool będzie próbował gdzieś tam dojść zaraz do nas, Manchester United, być może Newcastle z dużym budżetem, ale wydaje mi się, że aktualnie jesteśmy w stanie spokojnie utrzymać to czwarte miejsce. Zobaczymy oczywiście, jak będziemy się rozwijać. Jak mogliście zauważyć, niektórzy wrócili, na przykład Moise Kean, więc on dostawał także swoje szanse, ale 8 spotkań, 2 bramki, to pokazuje, że niestety ten zawodnik nie będzie jakimś ważnym elementem tej całej naszej układanki, zwłaszcza 8-2 to nie jest jakiś dobry wynik. Tu możecie zauważyć, że Everton zajął na koniec sezonu czwarte miejsce, co jest bardzo wysokie, 22 zwycięstwa, 6 remisów, 10 porażek, 72 punkty. Naprawdę niedużo zabrakło, żebyśmy stanęli na podium zamiast Chelsea, ale także mogliśmy spaść na miejsce piąte, być może szóste, bo naprawdę ta czołówka była bardzo silna, więc i tak możemy się cieszyć, że zagramy w Lidze Mistrzów. A jak nam pójdzie, no to już oczywiście okaże się w dalszej części odcinka. Oglądajcie oczywiście do końca. Tutaj Everton przegrał niestety z Spurs w FA Cup 1-0. Szkoda, że znowu w piątej rundzie przegrywamy, ale wydaje mi się, że tak mogliśmy trafić zdecydowanie gorzej, patrząc na to, jakich rywali tutaj jeszcze mieliśmy.
Do losowania. No i tutaj w Carabao Cup po raz kolejny wydaje mi się, że rozczarowujący wynik, bo 2-1 z West Hamem. Okej, to jest West Ham, czyli drużyna zdecydowanie mocniejsza, ale to jest Carabao Cup, gdzie wydaje mi się, że naprawdę te nasze rezerwy były na tyle mocne, żebyśmy spokojnie przeszli taki West Ham, a jednak okazało się, że West Ham zdecydowanie był lepszy od nas, a tu możecie zauważyć, że kolejny junior dołącza do naszej akademii, tym razem to jest Nielsen, właśnie z Norwegii, 83 potencjału najwyższe, ale ten przekrój jest dosyć wysoki, więc zobaczymy. Cook nie będzie wybitnym bramkarzem, ale będzie bramkarzem, który będzie solidny, a takiego chcemy przede wszystkim na ławce, dlatego jak on się rozwinie do 76, ja będę bardzo zadowolony. Lewis Roberts do nas także przychodzi, prawy obrońca, więc także bardzo duże wzmocnienie naszej kadry juniorskiej i tutaj także zawodnik, który może osiągnąć dosyć dużo. Hudkins nie będzie gwiazdą, ale będzie dobrym uzupełnieniem. Zawodnik z Szkocji, więc staramy się jednak klimatycznie szukać tych juniorów z Wielkiej Brytanii, ale oczywiście Norwedzy także się przydadzą z tego powodu, że ten rynek naprawdę ma dosyć dużo talentów, więc tutaj chcielibyśmy zainwestować. No i tutaj Anderson na przykład do nas przychodzi, zawodnik, który już ma ponad 60 overalla, a takich próbowałem podpisywać. Ewentualnie tutaj możecie zauważyć, że zawodnik chciał już odejść, Johnson, a naprawdę ma wysoki potencjał, więc musiałem go podpisać w wieku 18 lat, a to jest oczywiście zakończenie naszego sezonu, czwarte miejsce, no i oczywiście Frank Lampard może być dumny, zadowolony, a jak pójdzie mu w trzecim sezonie, za chwilę się okaże. Tak, ja też nie mogłem w to uwierzyć. 133 miliony budżetu transferowego w Evertonie. Frank Lampard może być naprawdę zadowolony z tej kwoty, bo musimy dobrze uzupełnić kadrę. Walczymy o mistrzostwo, to był przekaz jasny właśnie od zarządu. No i tutaj Joe Gomez, 84 overalla, 67 milionów, dużo, ale to jest zawodnik, który będzie szpilką dla Liverpoolu, wiecie doskonale dlaczego. No i tutaj 45 milionów za Gallaghera, który naprawdę może być fajnym uzupełnieniem, zwłaszcza że to jest zawodnik jeszcze, który może się rozwinąć. No i aktualnie zajmujemy drugie miejsce, Liverpool kontra Everton o mistrzostwo Anglii. Oczywiście Spurs, Aston Villa cały czas gdzieś tam próbują dojść do tego, ale w tym momencie zostały dwie drużyny. My chcemy zdobyć mistrzostwo tak samo jak Liverpool. To okaże się lepszy w tych akurat rozgrywkach. Kto będzie lepszy, kto wytrwa do końca, kto popełni mniej błędów, okaże się oczywiście na koniec odcinka. Aktualnie zajmujemy jeszcze drugie miejsce w grupie C, oczywiście w Lidze Mistrzów, za Milanem, który był jakimś niesamowitym hegemonem do wygrywania. 6 zwycięstw, 16 bramek strzelonych, 4 stracone. Naprawdę coś genialnego, jak oni pokonywali poszczególnych rywali. A tutaj naprawdę dobre, solidne statystyki naszych zawodników. Bamford 10 bramek, drugi napastnik 11, Bamford więcej asyst, bo miał 5, ale nasze skrzydła 8 i 7 bramek, także po 4 asysty. Wygląda to bardzo solidnie, gramy Czas zrównoważony futbol. Nie idziemy jakoś hura do przodu, nie idziemy hura do defensywy, tylko po prostu stajemy się drużyną, która może walczyć o wysokie cele, grając właśnie w taki flegmatyczny trochę sposób. Hickey do nas przychodzi, 79 overalla, no i niestety po rundzie wiosennej przegrywamy mistrzostwo o 2 punkty, ale to boli, że ten Liverpool okazał się lepszy. Grając z Evertonem i przegrywając mistrzostwo z Liverpoolem o 2 punkty, to naprawdę jest bolesna porażka, zwłaszcza że tak mało brakowało, abyśmy naprawdę byli świadkami wielkiej sensacji. Niestety w FA Cup przegraliśmy z Doncaster 2-0. No to nie jest wynik, który powinien nas zadowalać, to jest wynik bardzo rozczarowujący, zwłaszcza że naprawdę na tylu frontach rywalizowaliśmy jak równi z równymi, z wielkimi markami, a tutaj drużyna zdecydowanie słabsza pokonuje nas dosyć łatwo. No i Nottingham Forest także nas pokonało po rzutach karnych, więc nie wiem, co się wydarzyło w danym miesiącu, czy tak źle po prostu to wyglądało w tych pucharach angielskich, ale za to rzuciliśmy wszystko na ligę oraz Ligę Mistrzów. Tam naprawdę wyglądaliśmy dobrze. Tam wyglądaliśmy na drużynę, która chce sprawić niespodziankę i dotarliśmy do wielkiego finału. FC Barcelona kontra Everton, Anglia kontra Hiszpania, tiki-taka oraz taki brytyjski flegmatyczny futbol. Kto okaże się lepszy? Kto okaże się bardziej dostosowany pod to spotkanie? Kto okaże się bardziej doświadczony w takich spotkaniach? Na początek niestety to Barcelona atakuje i możecie już zauważyć, że niestety Lautaro Martinez strzela bramkę dla Barcelony i wygrywają 1-0, ale my się nie poddajemy, my cały czas gramy swoje. No i tutaj piękna kombinacyjna akcja i Bamford, który znalazł się na skrzydle, zszedł do środka, strzelił bramkę i mamy wyrównanie, jest 1-1 i wydaje mi się, że teraz może mecz się naprawdę otworzyć. No i tutaj kolejna bramka Bamforda, jest 2-1, więc w tym momencie to Barcelona ma niestety taką czerwoną latarkę przy sobie i wydaje mi się, że to oni muszą po prostu wyrównać, ale niestety w 71 minucie próbowaliśmy wybić piłkę nieudolnie i niestety Mount strzela nam bramkę na 2-2. Anglii, który strzela Evertonowi. To naprawdę bolało, bo wydawało mi się, że ten mecz może się już zakończyć, a niestety próbowaliśmy zrobić wszystko, ale nie udało się. No i tutaj kolejna nasza sytuacja. Zawodnik z numerem 7 strzela bramkę, to jest to Gallagher, czyli kolega Mounta z Chelsea, więc naprawdę możemy się cieszyć. W 115 minucie jeszcze Watkins strzela na 4-2. Na sam koniec wygrywamy ten spektakl, no i możemy się naprawdę bardzo, bardzo cieszyć z tego, że wygraliśmy Ligę Mistrzów. Mamy osiągnięcie, które naprawdę zapisze się w historii futbolu, że właśnie to Everton okazał się najlepszy w całej Europie w Lidze Mistrzów. 30 bramek Patricka Bamforda, 13 asyst, ale także jak rozwinęły się skrzydła przez te pół roku było czymś niesamowitym. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Cześć!